O, witam. No i przyszedł nieubłagany czas. Muszę się w końcu wziąć za przesadzenie tych cylindropuncji tutaj rosnących pod murem domu. No oczywiście nie wszystkich, tylko tych tutaj trzech sztuk, no, które tutaj no, powodują, że w zbyt dużym tutaj zagęszczeniu już rosną. Nie spodziewałem się, tak jak już to wspominałem w innych filmach, <laughs> że jednak urosną takie spore te kaktusy. No i niestety to sprawia, żeby jednak rosły dalej fajnie i może trochę tego tu z prawej strony dużego naprostować. Żeby rosły fajnie, no to trzeba je trochę przerzedzić. Trzeba wysadzić tutaj 3 sztuki i wsadzić w inne miejsce. Już tutaj dla dwóch przygotowałem takie stanowisko, a trzecie to tam się zobaczy, co tam będzie z tego. Ale dla dwóch na pewno tutaj znalazłem stanowisko odpowiednie, przynajmniej tak mi się wydaje. I zobaczymy, jak ta operacja w ogóle tutaj będzie przebiegać. No jak widać, no, kaktusy to jednak kaktusy. Ciężko tutaj będzie cokolwiek zdziałać. Tu jeszcze od dołu jest sporo takich gałązek. No te też będę musiał trochę poobcinać. No, na pewno sadzonek się tutaj narobi sporo. Nie ma wyjścia, też trzeba je tak obciąć, żeby też tworzyły chociaż taki pieniek od dołu. Bo ten kaktus widzę, ma naprawdę spory potencjał na takie drzewko kaktusowe. Nawet w naszych tutaj warunkach. No i już tutaj zaczęły tworzyć się przyrosty. Miałem trochę wcześniej zrobić jeszcze przed tymi przyrostami, żeby trochę oszczędzić tym kaktusom tego przejścia, powiedzmy, no, tego szoku. No ale jak zwykle nigdy nie ma czasu, nie ma czasu. No. Ja teraz mówię, ja biorę się za tą robotę, bo w końcu to już w ogóle nie będzie to miało sensu. Bo też nie wiadomo, jak zareagują. Najlepiej jak są w takiej młodocianej fazie jeszcze nie rozrośniętych tych pędów, żeby przeżyły w takim stanie względnym. I za chwilę zobaczymy, jak to będzie wyglądać po wykopaniu. Pewnie zajmie to <laughs> dłuższą chwilę. No bez oczywistych komplikacji się nie obyło, ale na szczęście wyszedł ten kolos rodyjski. Korzenie twarde, jakby tutaj rosło kawałek drzewa. Trzeba było tutaj trochę pobić, pobić. No i wyszedł. Mniej więcej tak to wygląda. Tu na łopacie od śniegu jakoś tu trzeba go przetransportować. No i tak to wygląda. Jeszcze tutaj będę musiał poobcinać te boki, żeby taką formę tutaj drzewka od dołu było. Na pewno będzie łatwiej <laughs> plewić.
I także jakiś pokrój będzie już miał drzewka. Zobaczymy. Na razie pierwsze koty za płoty. Dziura została. Obok tutaj na tym froncie wojennym trochę tutaj została tylko przesunięta Escobaria vivipara, ale na szczęście się obyło bez jakiejś tragedii. Ale to dopiero jeden. No i po robocie, jak to mówią. Już tutaj krajobraz zupełnie się zmienił. Przejaśniło się. Poobcinałem już te dolne części cylindropuncji jednej i drugiej. Tej tutaj trzeba było także poobcinać te boki, które przemarzły. No ten egzemplarz jest taki troszeczkę bardziej delikatny, ale łatwo odchodzą. Te części suche praktycznie same odchodzą. Zrobił się właśnie takie drzewko na pieńku, które właśnie tutaj zamierzam zrobić. Tutaj jest wsparte kołkami. Nie dlatego, że się ledwo trzyma, tylko <clears throat> trzyma się bardzo mocno. Praktycznie nie szło go wygiąć w tą stronę, bo był praktycznie w tą stronę tutaj gdzieś tak leżał. Tam zresztą było widać w tych pierwszych kadrach. Przesunąć go ten kawałek to naprawdę, no jakby tutaj był wbity po prostu kołek taki w ziemię, nie do ruszenia. Nie do ruszenia zupełnie. Dlatego tu przesunąłem go na razie o tyle w jedną stronę. Trochę także tutaj drugim to mocowaniem do przodu odsunąłem od ściany. I może za miesiąc, za dwa przesunie się go jeszcze bardziej w to. Nie chciałem za bardzo tu przesunąć, żeby się może nie złamał albo co. No ale naprawdę ciężko go było tu nawet ten kawałeczek tutaj przestawić. No siły trzeba było trochę. No nie takiej wiadomo przesadnej, nie wiadomo jakiej, no ale widać, że stoi solidnie. No na tych pustyniach to widocznie <laughs> musi sobie naprawdę z niezłymi tutaj przeciwnościami losu działać, więc stoi tutaj dumnie. Tak samo jak jeden i drugi, też tutaj od dołu podcięty. Ten też może trochę tutaj będzie odgięty w jedną stronę, bo trochę tak się skrzywił. Też to no, dużo mniej niż ten, wiadomo, ale trochę takie w jedną stronę są, ale to może tu z czasem. Zrobiło się tutaj puste miejsce, które niebawem zapełnią tutaj kaktusiki, które tu już czekają w kolejce, ale o nich to może to opowiem następnym razem, jak już tutaj będzie wszystko zrobione, bo jeszcze brakło mi tych etykiet, żeby je oznaczyć, żeby jak już je wsadzę, żeby mniej więcej podobnie jak ta Opuntia fragilis var denudata była ładnie odznaczona.
Tak samo tutaj są. I w te miejsca będą tutaj wsadzone, żeby trochę wsadzić kaktusów, które nie będą się tak mocno rozrastać. A po nich, po obcięciu zostało tutaj naprawdę sporo różnych tutaj. Tak, tutaj ta porządna gałąź. Wziąć tylko ją tutaj, złapać i ciachnąć tu komu. <laughs> Naprawdę nie życzyłbym nikomu takiej kłótni i naparzania się takimi gałązkami. Może tu za 2-3 dni niech sobie tutaj trochę obeschnie i może będzie tu wsadzona do ziemi. Tutaj z tego egzemplarza właśnie, który jest tutaj tymi kołkami ponaginany, no to też tutaj drugą taką dużą gałąź obciąłem. Pozostawało tutaj sporo takich suchmielców, to tak mówiłem, że taki egzemplarz trochę bardziej delikatny, te końcówki mu tu zasychają, więc nie wiem też co, widocznie też geny ma może troszeczkę jakieś inne. Bo są to trzy egzemplarze. Trzy egzemplarze, no tu dwa zostały, no te są z nasion. Te są z nasion, więc będą się zachowywać trochę inaczej. Pozostałe zostały tutaj wsadzone w inne lokalizacje. Tutaj jest to ten trzeci egzemplarz z nasiona. On też jest taki, dobrze się trzyma, nie ma praktycznie żadnych uszkodzeń po zimie. I tutaj teraz będzie próbował swoich sił, no to już właśnie trochę ma już tu wyrośnięte te pędy. Zobaczymy, jak sobie będzie radził. Prawdę mówiąc, liczę tylko na to, żeby się przyjął w tym roku, nie musi na wielce rosnąć. No, najważniejsze, żeby się przyjął. Nie było większych problemów z przycięciem. Tutaj też widać, ile musiało być poobcinanych gałązek, żeby też trochę tego kształtu tutaj pomału zaczął nabierać. Także tu jest jeden, a tutaj drugi. Też tutaj w gruncie wsadzony. Jest to już egzemplarz od gałęzi, też już od gałęzi oddzielony, no tylko już ten z tych ukorzenionych też już tutaj parę lat. Będzie tutaj. Jest w tej części ogródka taki, powiedzmy, że pustynno-śródziemnomorski. Tutaj obok wkopana oliwka i aloe striatula, więc jest tutaj dobre, dobre towarzystwo. A trzeci wykopany powędrował na razie do doniczki. Jeszcze tu się zastanawiam, gdzie go wsadzić. Może jeszcze w tym roku, możliwe w tym roku, że nie będzie jeszcze gdzieś tu wsadzony. Może w przyszłym gdzieś tutaj podejmę decyzję. Na razie sobie tutaj będzie rósł. Ale już widać po tych końcówkach, że to prawdopodobnie jest egzemplarz właśnie, bo on też nie jest z nasion, ten jest oddzielony kiedyś tam właśnie od którejś z tych trzech cylindropuncji, ale po końcówkach wydaje mi się, że chyba właśnie od tej najwyższej, ale jednocześnie takiej bardziej delikatnej, bo tutaj jej zasychają. Także Na tą chwilę operacja kaktus zakończyła się powodzeniem. I teraz tylko czekać, aż jak zareagują na to <laughs> przesadzenie. Pozdrawiam.